Egzorcyzmy od wieków fascynują ludzi na całym świecie. Są to rytuały, które wywołują zarówno strach, jak i poczucie mistycznego zrozumienia. Egzorcyzmy występują w różnych kulturach i religiach, a ich celem jest odparcie zła, które zagnieżdża się w człowieku. Dziś zajmiemy się tematyką, która przenosi nas do głębokich zakamarków duszy i wyzwań duchowych, a jednocześnie pozwala lepiej zrozumieć, kim lub czym jest prawdziwy wróg człowieka. Ten film stanowi zaproszenie do odkrycia tajemnic związanych z obecnością zła i praktykami obronnymi w różnych systemach wiary. Egzorcyzm w najprostszym ujęciu to rytuał, którego głównym celem jest wypędzenie demonicznej obecności, która opanowała duszę. Chociaż egzorcyzmy kojarzone są najczęściej z chrześcijaństwem, ich korzenie sięgają czasów starożytnych. W Babilonii i Egipcie stosowano podobne rytuały, mające na celu oczyszczenie człowieka z wpływów złych duchów. W chrześcijaństwie egzorcyzmy stanowią z kolei narzędzie, za pomocą którego kapłan lub inna osoba o autorytecie duchowym wypowiada zaklęcia, modlitwy i przysięgi, próbując wypędzić złego ducha, który mógłby szkodzić zarówno duchowo, jak i fizycznie. Naszym celem jest odpowiedź na głębokie pytania. Czy zło istnieje w nas, czy pochodzi z zewnątrz? Czy opętanie jest jedynie stanem psychologicznym, czy też dowodem na istnienie sił, które przekraczają ludzkie rozumienie? Zadając te pytania, będziemy podążać za różnymi perspektywami, od religijnych po psychologiczne, oraz zastanowimy się nad tym, jakie symbole i działania mogą nas chronić. Zostając z nami, odbiorcy zyskają narzędzia, które pomogą im rozpoznać zło we współczesnym świecie i nauczyć się, jak stawić mu czoła w swoim życiu codziennym. Egzorcyzmy, choć kojarzone głównie z chrześcijaństwem, mają o wiele dłuższą historię, sięgającą czasów, gdy ludzkość po raz pierwszy zaczęła opisywać istnienie sił nieczystych. W starożytnych kulturach Mezopotamii, Egiptu czy Indii egzorcyzmy były rytuałami stosowanymi przez kapłanów, którzy wierzyli, że złe duchy wywołują choroby, szaleństwo i nieszczęścia. Starali się wówczas oczyścić osoby dotknięte wpływem demonicznym za pomocą ceremonii i zaklęć. Te pradawne praktyki stanowiły podstawę, na której późniejsze religie, w tym judaizm i chrześcijaństwo, zbudowały własne rytuały egzorcyzmów. W tekstach religijnych takich jak Biblia znajdujemy liczne przykłady opętania przez złe duchy oraz opisy ich wypędzania. Nowy Testament dostarcza szczególnie wyrazistych scen, w których Jezus wypędza demony i naucza apostołów, jak mają radzić sobie z wpływami złych duchów.
Egzorcyzmy w tradycji chrześcijańskiej przyjęły się jako rytuały wykonywane przez osoby duchowne. Wzbogacone przez wieki o kolejne modlitwy, symbolikę i struktury, miały chronić wiernych i przywracać równowagę duchową w życiu człowieka. W średniowieczu wraz z postępującym dogmatyzmem Kościoła egzorcyzmy były także narzędziem kontroli, zwłaszcza w czasach inkwizycji. Opętanie stawało się wyjaśnieniem wielu zjawisk, których Kościół nie potrafił zrozumieć lub zaakceptować, jak chociażby choroby psychiczne. Wielu uzdrowicieli i zielarek oskarżano o konszachty z diabłem, co często kończyło się dramatycznymi procesami. To właśnie wtedy pojęcie egzorcyzmu nabrało mrocznego i przerażającego wymiaru, który przetrwał do dziś w kulturze masowej. Dzięki tej podróży przez wieki dostrzegamy, że egzorcyzmy zawsze pełniły funkcję ochronną, ale jednocześnie były odzwierciedleniem nieznanych lęków i potrzeb duchowych człowieka. Wkraczając w kolejne rozdziały, postaramy się lepiej zrozumieć współczesne podejście do opętań oraz dowiedzieć się, w jaki sposób te pradawne rytuały stosowane są w dzisiejszych czasach. Gdy przyjrzymy się zagadnieniu opętania z perspektywy współczesnej psychologii i medycyny, pojawia się pytanie, czy zjawisko to jest wyłącznie stanem duchowym, czy raczej przejawem chorób psychicznych? W ostatnich dekadach psychiatria i psychologia wprowadziły terminologię, która przypisuje symptomy opętania takim zaburzeniom jak schizofrenia, zaburzenia dysocjacyjne czy nawet epilepsja. Wiele objawów klasycznie przypisywanych opętaniu, zmiana głosu, utrata kontroli nad ciałem, zachowania agresywne, można wyjaśnić reakcjami mózgu na ekstremalne stresy, traumy lub zaburzenia neurologiczne. Psychiatrzy i psychologowie, analizując przypadki osób uważanych za opętane, często dostrzegają wzorce behawioralne i emocjonalne, które mogą wynikać z głębokich traum lub zaburzeń tożsamości. W przypadkach tak zwanych zaburzeń dysocjacyjnych osobowości osoby mogą wykazywać różne osobowości, co na pierwszy rzut oka może przypominać stan opętania. Z kolei zaburzenia lękowe oraz skrajne przypadki P T S D mogą prowadzić do stanów paniki, w których człowiek doświadcza zewnętrznej obecności lub słyszy głosy, co jest interpretowane jako efekt działania sił nadprzyrodzonych. Jednak współczesna medycyna nie zamyka się na duchową perspektywę opętania. Wciąż istnieją lekarze i terapeuci, którzy uznają rolę duchowości w procesie leczenia. Wiedząc, że wiara odgrywa istotną rolę w zdrowiu psychicznym, niektórzy specjaliści uważają, że modlitwa, wsparcie duchowe i w niektórych przypadkach egzorcyzmy mogą wspomagać psychoterapię jako element rozwiązywania kryzysów duchowych i emocjonalnych. W kolejnych częściach filmu przyjrzymy się głębiej, jak te duchowe i psychologiczne podejścia do opętania mogą ze sobą współistnieć, oferując różne formy wsparcia dla osób poszukujących ukojenia.
Egzorcyzmy, choć najczęściej kojarzone z chrześcijaństwem, występują w różnych formach w niemal każdej kulturze i religii świata. Dla przykładu, w hinduizmie rytuały oczyszczenia duszy obejmują mantry i ceremonie mające na celu ochronę przed demonami oraz negatywnymi energiami. W tradycji muzułmańskiej egzorcyzmy znane są jako rukia i obejmują recytację wersetów Koranu w celu wypędzenia złych duchów, dżinów, które mogą zawładnąć ciałem człowieka, powodując fizyczne i psychiczne cierpienie. W kulturach afrykańskich tradycyjne praktyki szamańskie również mają swoje rytuały oczyszczenia duchowego, w których duchowni i uzdrowiciele używają bębnów, ziół oraz modlitw, aby przywrócić równowagę duchową osobom dotkniętym wpływem złych sił. Wiele z tych rytuałów opiera się na przekonaniu, że zło można wypędzić, przywracając harmonię pomiędzy człowiekiem a siłami natury. Interesujące jest, że mimo odmiennych religii, języków i symboliki, różne kultury uznają możliwość wpływu duchów na człowieka i stosują własne formy ochrony przed nimi. Analizując te praktyki, widzimy, że duchowa walka z wrogiem duszy jest czymś uniwersalnym. Chociaż techniki i symbole różnią się, cel pozostaje ten sam – uwolnienie osoby od destrukcyjnego wpływu. Ta różnorodność rytuałów wskazuje, że człowiek od zawsze poszukiwał metod, by ochronić się przed tym, co uznaje za złe lub demoniczne. Kolejny rozdział przeniesie nas w przestrzeń współczesnych egzorcyzmów chrześcijańskich, gdzie tradycja łączy się z formalnymi rytuałami Kościoła, aby odpowiedzieć na potrzeby wiernych w dzisiejszych czasach. Współczesne egzorcyzmy chrześcijańskie, szczególnie te prowadzone przez Kościół katolicki, są kontynuacją wielowiekowej tradycji odprawiania rytuałów ochronnych przed demonami i złymi duchami. W Kościele katolickim egzorcyzm to oficjalna i sformalizowana modlitwa wykonywana wyłącznie przez wyświęconych kapłanów. Rytuał ten, będący częścią sakramentarza, wymaga od kapłana uzyskania zgody biskupa i jest stosowany tylko w wyjątkowych przypadkach, gdzie wszystkie inne formy pomocy, w tym medyczne, zawiodły. Kapłani przygotowujący się do posługi egzorcysty przechodzą specjalne szkolenia i są zobowiązani do przestrzegania ścisłych wytycznych Kościoła, aby odróżnić zjawiska nadprzyrodzone od potencjalnych zaburzeń psychicznych. Egzorcyści posługują się wieloma świętymi symbolami: wodą święconą, krucyfiksem oraz relikwiami świętych. Rytuał opiera się na sile modlitwy, przywoływaniu imienia Jezusa Chrystusa oraz wzywaniu opieki Matki Boskiej i świętych, by ostatecznie wyzwolić opętaną osobę spod wpływu złego ducha. Modlitwy oraz gesty wykonane w czasie egzorcyzmu mają głębokie znaczenie symboliczne. Ich celem jest przywrócenie Bożej obecności tam, gdzie duch zła próbuje przejąć kontrolę.
Współczesne egzorcyzmy, mimo że stanowią element tradycyjny, budzą coraz większe zainteresowanie. Z rosnącym napływem doniesień o rzekomych opętaniach, Kościół odpowiada zwiększeniem liczby egzorcystów, organizowaniem międzynarodowych konferencji oraz publikacjami, które mają edukować zarówno wiernych, jak i samych duchownych na temat duchowej ochrony. Następny rozdział skupi się na praktycznych wskazówkach dla wiernych pragnących ochronić się przed wpływem zła w codziennym życiu. Od modlitwy po sakramenty, które mają pomóc w budowaniu duchowej tarczy ochronnej. Dla wielu wierzących świadomość istnienia duchowych zagrożeń jest impulsem do umocnienia swojej relacji z Bogiem i poszukiwania metod, które wzmocnią ich duchową obronę przed wpływem zła. Kościół oferuje konkretne praktyki, które wspierają wiernych w codziennej walce duchowej i budują ochronę przed działaniami złych duchów. Najważniejszym elementem tego procesu jest regularna modlitwa, osobista jak i wspólnotowa, która stanowi podstawę duchowej tarczy. Modlitwy takie jak różaniec, litania do świętych czy modlitwy do świętego Michała Archanioła, uważanego za obrońcę w walce ze złem, odgrywają kluczową rolę w codziennym życiu osób pragnących duchowej ochrony. Oprócz modlitwy, sakramenty są istotnymi źródłami łaski. Spowiedź przywracająca jedność z Bogiem oraz regularne przyjmowanie Eucharystii wzmacniają duchowe życie i pomagają w budowaniu odporności na wpływy zewnętrzne. Kościół uczy, że życie sakramentalne to nie tylko forma ochrony, lecz także droga do pogłębiania swojej duchowości i odnajdywania wewnętrznego spokoju w świecie pełnym chaosu. Dla dodatkowej ochrony wierzący mogą sięgnąć po praktyki takie jak błogosławienie domu wodą święconą, noszenie medalików, szkaplerzy i korzystanie z relikwii świętych. Przedmioty te, poświęcone i używane z wiarą, mają za zadanie przypominać o Bożej obecności i odstraszać zło. Wierni są zachęcani, by korzystać z tych środków z pełnym szacunkiem i ufnością, unikając przy tym postawy przesądnej. W następnym rozdziale przejdziemy do tematów związanych z wewnętrzną walką duchową, pokusami, które każdy wierny napotyka, oraz sposobami ich rozpoznania i przezwyciężenia. Skupimy się na psychologicznym i duchowym podejściu do tej nieustannej walki, której celem jest osiągnięcie duchowej siły oraz wewnętrznego pokoju w obliczu codziennych wyzwań.